Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i to będzie chyba pierwszy odcinek na nowym save'ie. Był już live z trzeciego save'a, aczkolwiek no odcinka jeszcze nie dałem rady zrobić, bo się skupiłem na innych rzeczach. No i powiem wam, że fajnie się patrzy na te dwa Dead Gody i tutaj jak widzicie też już częściowo sobie niektóre rzeczy poodblokowywałem, ale to było już dla mnie dosyć dawno temu. sto dziesięć achievementów mam tutaj porobionych. Ogólnie na start jest dosyć łatwo, więc ta ilość nie powinna, wiecie, jakoś przerażać na zasadzie, że to jest jedna szósta wszystkich achievementów, no ale fajnie, że się udało i dzisiaj generalnie sobie zagramy Bethany, czy Bethany po prostu i pójdziemy sobie na Grida, dlatego że Grida za bardzo nie było, jedyny odcinek jaki zrobiłem z Grida był Isaaciem, no a Bethany niedawno odblokowałem. Lubię bardzo tę postać, zwłaszcza na Grida, ponieważ możemy sobie co chwilę, wiecie, duszki i nasz item aktywny tutaj używać i mamy na starcie bardzo niefajną rzecz, ponieważ może nam niestety zabrać jeden kontener, a kontenery bardzo są potrzebne tutaj dla naszej postaci. Betania wręcz na nich polega. Skoro nie mamy Soul Heartów, to sprawa się troszkę inaczej przedstawia. Tutaj też nic nie zrobię, więc trochę przykro. E, tu widzę, że jest skrzynka, ale jest bardzo fajna strzykawka w tym miejscu i również jest diabełek, który mm, może też tutaj, jeśli chodzi o życie, nam trochę em, namieszać. No dobra, to chyba pójdziemy, weźmiemy sobie tę strzykawę koniec końców. Mogę jeszcze jedno, powiedzmy niepotrzebnie e, zabierałem to serducho z podłogi. Oddam tu jedno serducho, będzie na przyszłość i zobaczę, czy zabierze mi kontener, bo coś czuję, że tak. Zazwyczaj mi się tak mm, zdarzało i dodało nam damage'a, dodało nam kontener, super, zabrało nam range'a i zabrało nam lucka. Bardzo dobrze się złożyło, no lepiej być nie mogło. No to co, lecimy od razu, e, odpalamy falę, tutaj też mogłem już wcześniej w sumie duszki załatwić. Kurczę, jak ja dawno w Isaaca nie grałem. Coś tam na live'ach ostatnio leciałem, ale e, widzicie po kanale, że dosyć u mnie takie duże rewolucje się mm, dzieją, ponieważ e, z nowym contentem powiedzmy wjeżdżam, e, tam mam pomoc od innych e, youtuberów, kwadratowa masakra e, wleciała, więc staram się, wiecie, swoich sił spróbować trochę innych rzeczach i też chciałem was zapytać, jak się na to e, zapatrujecie jako tacy właśnie widzowie, którzy e, oglądają u mnie Isaaca i wolą ten taki, chyba nikt się nie obrazi, jak powiem, dojrzalszy content. No i od razu też mogę uspokoić, że Isaac w dalszym ciągu na moim kanale będzie, bo jest to gra, która u mnie ma szczególne miejsce w moim serduszku, e, tak samo jak Terraria, ale no wiecie, trzeba próbować nowych rzeczy, bo jak to się mówi, e, kto się nie rozwija, ten się zwija. Jak będę wiecznie robił to samo, to nie sądzę, żebym zaszedł jakoś dalej, a tak to lubię sobie, wiecie, raz to, raz to z czymś tam polecieć i e, zarzucać wędkę, zobaczyć, jak ona złapie.
Na tej zasadzie. No a tak to mogę wam się pochwalić, że bardzo dużo subskrypcji mi na kanale przychodzi i naprawdę nie byłem na coś takiego przygotowany. Mam już na ten moment siedemdziesiąt osiem przecinek jeden tysięcy subskrypcji, no czyli siedemdziesiąt osiem tysięcy sto i tak codziennie mi przychodzi po dwieście trzysta widzów i zastanawiam się do końca, z czego to wynika. Może inaczej, wiem, z czego to wynika, wiem, że tutaj mam duże wsparcie na przykład od Grafa, z którym nagrywam serię i e, dużo ludzi tam może od niego przyjść albo z Kwadratowej Masakry minecraftowej, ale jeśli chodzi o moje zasięgi, to nie są one rewelacyjne, wręcz nawet mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że od kiedy e, zacząłem tam, weźmy sobie od razu strzykawkę, zacząłem tam wjeżdżać z innym contentem, to wyświetlenia mi trochę spadły. No może na jednym odcinku, e, gdzie Hezjusza poznałem i e, zmontowałem to fajnie, właśnie z Hezjuszem jest odcinek. Jakby ktoś nie wiedział, kim jest Hezjusz, to jest taki dziadek, który ma prawie siedemdziesiąt lat i nagrywa sobie Minecrafta na YouTubie, przeuroczy pan. E, też zachęcam tam do odwiedzenia jego kanału i ten na przykład odcinek zrobił u mnie niesamowicie duże zasięgi i to też nie jest tak, że jestem osobą, która jest bardzo łasa na to, żeby, wiecie, żeby mieć nie wiadomo jaki sukces na tej platformie, mm, kosztem czegokolwiek, bo ja zawsze chciałem osiągać sukces na tym, co mi się podoba i szczerze powiedziawszy, ktoś mógł się zdziwić, że znowu się kloce trzy D u mnie pojawiły na kanale, no ale już na początku roku coś próbowałem w tym kierunku i szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o serwerki i tego typu tam kooperacje, to naprawdę jest to dla mnie coś nowego, satysfakcjonującego i niesamowicie się tym jaram, e, dlatego no, aż mi miło patrzeć na mój kanał, jak pod niektórymi względami tak progresuje, a mi to przynosi radochę, nawet udaje mi się to łączyć ze studiami, a ostatnio e, wierzcie mi, że ro- zaczyna się robić ciężko na tych studiach <laughs> generalnie, jeśli chodzi o czas i tak dalej. Na betance super jest to, że oczywiście będę miał pierwszy Angel Room, dlatego chyba lecimy od razu, klepiemy się z bossem. Co to jest za dime randomowy? Wyleciał? Z czego on? Aha, mam ten, nie zwróciłem na to uwagi, ale mam Sack of Penis. <laughs> To jest jeden z najlepszych itemów na Greed Mode'a, bo mamy jeszcze większy przychód. <laughs> Jeju, ale się zdarzyło tutaj. Masakra, ja byłem tak w swoje tam gadanie zamieszany, zajęty nim, że nawet nie zauważyłem, że taki dobry item nam wyleciał, tylko zaraz niedobrze się stanie, jak zginę, bo bardzo dużo produkuje nam ten pajączek tutaj różnego rodzaju małych pajączków po prostu, kokonów i nie tylko. Dobra, zabijamy gościa, idziemy po skarb, liczę na Sacred Hearta. To jest niewykluczone nawet, że będzie, ponieważ mam dużo na tym save'ie nieodblokowanych itemków, więc też pula jest mniejsza i są też te dobre itemki w większości. Co byśmy wzięli? Holy Water byłby niby lepszy na tego grida, ale ja chyba wziąłbym sobie monstrancję, żeby zadawać gdzieś tam obrażenia przy mnie. Eee, I to by było w sumie tyle. Jeśli ktoś pyta, nie mam tutaj na tym save'ie odblokowanego przejścia tam na katedrę i Sheol i też nie mam kluczy na Mega Szatana, nic z tych rzeczy, więc nie mogę sobie zwiększać później szans na Angel Room. Eee, I co ja tutaj jeszcze chciałem porobić? Bo myślę, żeby skorzystać z usług tego diabełka, Mm, tu nawet, y, nie, nie wyleci nam, serca nam nie wylecą, a ręcz też byłby git, bo ten ręcz akurat mi trochę odjęło. Dobra, nie biorę ręcza. E, troszkę się wychiluję i zobaczymy, ile będziemy mogli wcisnąć diabełkowi kitu. Może da nam coś fajnego. Mm, The Tower, niekoniecznie takie coś bym chciał. Jeszcze bym ci dał. No i rzucił coś fajnego. Damage'ik jest, Black Hearty będą najwyżej, jakbyśmy chcieli tam na gridzie sobie poużywać jakiegoś aktywnego, jakby się nam jakiś dobry trafił. Wiecie co, wezmę te itemki jeszcze na przecenie. E, zarówno ręcz, jak i teraz bomby. No bomby też wydaje mi się git. Mogę... Uuu, nawet strzykawka kolejna, to już byłby ćpun. To powysadzam sobie tutaj jeszcze trupki oraz jeśli nie trupki, no to przynajmniej tutaj dziecko. <laughs> Cztery monety są do wygrzebania, pila dostaliśmy. Zobaczę jeszcze, czy tu się by udało jakoś te monetki wygrzebać, no bo szkoda tę strzykawkę zostawić, naprawdę. Przemiana w ćpuna też by mi sporo e, dodała, no ale chyba nie uda się jakoś tutaj wykombinować tego, więc zróbmy w ten sposób, że użyję sobie tutaj tower i zobaczymy, co z tego wynik... A, nie dało rady tam wysadzić. Nic nam to w sumie nie zmieniło. Liczyłem na to, że automat się wysadzi i w ten sposób w sumie by przerolowało nam strzykawę. To było nieprzemyślane z mojej strony. To dobrze, że się stało jak się stało. E, no nieważne, to spróbuję jeszcze tutaj wysadzić do skrzynki i... No, jedna monetka. <laughs> Serio, Mangetsu. To zróbmy jeszcze tak, że wejdę tutaj. Kluczyk. Serio, więcej bomb. Secret room? Nie będzie tu secret roomu. Gdzie będzie secret room? Tu albo tu, jeszcze na dole może być w sumie. No to jest problem teraz. Niech będzie, wysadzę tutaj. Czy będzie secret room? Nie ma secret roomu. Przykro mi, moi drodzy widzowie, ale musimy się obejść smakiem. Taki fajny e, strzykawek, bardzo pomocny. A... O! I can see forever. To zmienia postać rzeczy. Czyli secret room wychodzi na to, że jest na dole, po lewej i mamy Cube of Meat, tak z tyłka Cube of Meat w secret roomie. O co chodzi? Nie mam pojęcia, ale tak czy siak nie pomogło nam to w zdobyciu jednej monetki. <laughs> Mamy już ósmą minutę na tym piętrze, lecimy dalej. Ale się zamotałem, tyle itemków na pierwszym piętrze zebrałem, to jest niesamowite. Takich dobrych jeszcze. No ten kluczyk już mogłem sobie zostawić, jeszcze health up, bardzo milutko, biorę od razu. E, Część do Curse Roomu w sumie to poszedłbym może później i tu mamy e, Bama, który daje mi ładunki i wiecie co, ja mam achievementa za niego, to znaczy dwa achievementy, żeby wysadzić, jest achievement, znaczy wysadzić tam ileś razy i żeby ileś razy go napełnić, żeby dał item, więc nie wiem, który z tych achievementów uda mi się zdobyć, ale raczej stawiam, znaczy uda mi się zdobyć, w który będę teraz szedł, ale raczej stawiam, że będziemy go wysadzać. Zobaczymy, nie wiem, czy uda mi się go napełnić. Aquarius jest bardzo dobry item, oczywiście od Repentance, po buffach wszelkiego rodzaju bardzo użyteczny.
No i powiem wam, że planowałem, żeby dziś odcinek był taki, wiecie, skoro to grid mode, to już z reguły będzie krótszy, <laughs> ale ja się tak ślimaczę na tych piętrach, tak wygrzebuję. Na piętrze w sumie, bo było tylko jedno piętro, jakby się tutaj e, jeszcze nad tym zastanowić, co mnie uderzyło. Chyba był creep jeszcze zostawiony. Czy żeby mówić po polsku, bardziej ślad, o. Tak tłumaczy się creep na ślad? Chyba tak, ślady krwi. No, tego typu. Ostatnio tak zauważyłem, że mogę nadużywać y, pewnych angielskich wyrazów, podczas gdy jest wiele użytecznych polskich określeń i ostatnio nawet oglądałem sobie program Twoje pięć minut i nie wiem, czy też oglądacie, to jest taki program od Friza, gdzie wybierają tam influencerów, powiedzmy dają im konkurencję i tak dalej, co dwa odcinki ktoś odpada, no i generalnie to kto wygra, to będzie tam współpracował z Frizem w jakimś projekcie od nich i kiedyś w jakimś odcinku gościem był Gimper i on tak cholernie nadużywał e, słów takich jak vibe na przykład e, i, i wielu innych określeń, że e, po angielsku, że, że tego się już słuchać nie dało. Tak samo oglądałem sobie teleturniej u Grafa z Lola i tam akurat to już jest bardziej zrozumiałe, dlatego że ci ludzie, e, którzy tam oczywiście brali udział i rywalizowali ze sobą, to byli komentato- wow, komentatorzy Lola. No to oni są właśnie nauczeni takich angielskich określeń, które najtrafniej powiedzmy jakoś tam odzwierciedlają czy oznaczają jakieś taktyki w LoLu i, i nie tylko, jakieś tam buildy. No i to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, no ale cóż, i tak nieprzyjemnie się tego słucha, jak ktoś nadużywa anglicyzmów, więc będę starał się mniej. Coś tam oberwałem, ale nie aż tak dużo, więc tragedii nie ma. Czy coś jeszcze robimy, coś kupujemy, coś tegusujemy? Chyba, chyba nic. Liczę na to, że będzie Angel Room. Chyba miałem z czegoś zwiększone szanse, ale nie wiem z czego. E, chyba samo, sama książka moja na, na Bethany mi zwiększa szanse już z reguły, tak mi się wydaje. Mm, też nie zauważyłem tym razem, żeby jakoś specjalnie na moją korzyść działał Sack of Pennies. Nie widziałem, żeby jakieś monetki dodatkowe mi wyskakiwały, a zwłaszcza takie o dużych nominałach, takie o dużej wartości. No ale wiadomo, pomocny itemek. Kończymy tutaj już jednego bosika i drugiego. I co będzie? Czy będzie Angel Room? Jest i jest różaniec również, więc bardzo fajna sprawa dla nas, tak jak mówiłem. Jeśli uda nam się jakiś dobry aktywny zdobyć, to się wyspamujemy na gridzie. Zobaczmy, co jest w Curse Roomie. Jest Rune Shard. Co to jest? Aha, Ejłos po prostu. No okej. Jeszcze dodatkowa monetka. Nie mam bomby. Yy, I czy chciałbym tutaj mięsko sobie kupować? Mięsko fajna sprawa. Mm, dobra, niech będzie, kupię mięsko. I czy szukamy bomby? W sumie tu bym dostał jeszcze pick-upy, klucz na, na przykład bym dostał. Wezmę sobie, wezmę sobie.
E, jest bomba, jest klucz, no właśnie, jest nawet serducho. To jest dosyć ciekawe, jakbyśmy chcieli jakieś pick-upy zabrać. Dwa soul hearty nam się wy, wyrobią, wy, wygenerują, bardzo fajnie. I co to jest? Lockdown. Ale to nam akurat nie, niewiele zmienia. E, no i wysadzimy sobie tego gościa, no. Nie chciałem ci dać tej monety. <laughs> Ty żebraku, ty. No i kolejny lockdown, bo go zabiliśmy. Znaczy nie, to akurat nie miało żadnego związku ze sobą, po prostu wleciała taka piguła. No to co, lecimy na następne piętro i z tego piętra również jestem zadowolony. Może do końca te... Ile tu jest w ogóle tych serc? Diabełków teraz brakuje. No, jak nic. Przydałby się taki diabełek. Lecimy dalej. Tam do skrzynek się raczej nie dostanę. Fajnie, bo mam teraz klucz na start na to piętro, to od razu zobaczymy, co tam słychać u pana Treasure Rooma. Mm, też niektóre itemki mi przeniosło. Lodestone, no spoko item, będzie przyciągał. I Tears Upik też bardzo fajnie, bo już mamy Tearsy pięć pięćdziesiąt. Świetnie. Jak sprawa się ma tutaj? E, sok z Jezusa to jest super, cztery i pół volta. cztery i pół volta może sprawiać, że będziemy cały czas sobie duchy e, generowali, te duszki, nasze duszy, duszki z pietruszki. Byłbym za, natomiast tu jest jeszcze skrzynka. Zobaczmy jeszcze, co jest w Curse Roomie, bo bardzo dużo tutaj serc się coś wygenerowało. E, shot speed up, a to... O, energia dodatkowa, no spoko. Bierę ze sobą. I co to jest tutaj jeszcze za piguła? Speed up, no to same pozytywne, milutko. To co, to ja jeszcze sobie tutaj zrobię, użyję sobie, żeby mieć kolejne duszki. W sumie to trafił mi się fajny trinket, ponieważ te serducha, które są tutaj, wzięły się z piętra wyżej. Mm, przeniosły mi się po prostu, więc bardzo dobrze się stało. To teraz sobie nafarmimy kasę i kupmy tam te cztery i pół volta, bo to jest dobry item. Chyba nawet go jeszcze na tym save'ie nie miałem, więc przy okazji go tam odblokuję, może coś dostanę. Bo był jeszcze jakiś achievement, żeby dostać parę, żeby zebrać parę bateryjek i wtedy coś się odblokowuje, więc też bym polował na coś takiego i jak już trzeci raz maksuję save'a, to trzeba też tam patrzeć, czy bardziej się zwraca uwagę na te achievementy. Jak robiłem live'a w ogóle z trzeciego save'a, z tego save'a, na którym teraz jestem <laughs> oczywiście, bo tak zabrzmiało dziwnie trochę, to fajne było to, że dużo osób mi podpowiadało, jak jakiegoś achievementu nie pamiętałem. Na przykład, żeby użyć Biblii na matce. Dosyć prosty achievement, można było się spodziewać, że... Oj, niepotrzebnie użyłem. Że za, za takie działanie jest achievement, a ja jakoś o tym nie pomyślałem. I to taki jeden z wielu przykładów. Także fajnie mi się tam tego live'a prowadziło. On był już w sumie dawno, z dwa tygodnie temu, jakby się tak zastanowić. Dużo się ostatnio dzieje, naprawdę. O! Trollbomba w anioła. <laughs> Jeszcze się te serducha przyciągają. Niedobrze, niedobrze. Ja chciałem te serducha zostawić. Jakbym miał, nie wiem, gdzieś jeszcze na jakimś diabełku grać albo coś.
Dobra, e, bierzemy monetki. Mm, I czy coś kupujemy? cztery i pół volta możemy kupić. No właśnie, e, cztery i pół volta na pewno będzie dobre w momencie, kiedy będziemy już, e, by-, będziemy już na gridzie. Będziemy się z nim klepać, ale na tych zwykłych, powiedzmy, e, nie pokojach, tylko falach to jest takie średnie, nie? Bo tutaj już bardzo często dostajemy, bardzo dużo dostajemy ładunków za falę, o nie bardzo często. <laughs> Zabrzmiało, jakby była jakaś inna możliwość. E, dobra, jest Angel Room po raz kolejny i co jest w środku? Holy Grail, czyli będę miał kolejny tutaj, moi drodzy, mm, żyćko, bardzo dobrze, cieszę się z tego i jeszcze mam Eternal Heart, także bardzo fajnie, mm, niesamowicie się z tego cieszę i kupmy sobie ten cztery i pół volta, cztery i pół karata, trzy i pół karata, nieważne. Mm, sok z Jezusa wziąć też? A weźmy sobie, no co sobie będziemy żałować generalnie, no. E, tu jeszcze I Can See Forever, to użyję od razu. Mm, no i jak się sprawa ma? Czy będzie tutaj? Jest Secret Room. Co w nim? Eee, Broken Remote, nie chcę takich rzeczy. Mnie takie rzeczy nie obchodzą. E, jestem ciekaw, czy ta skrzynka tutaj nam się przeniesie na przyszłe piętro. Nie wiem, czy chciałem sprawdzać. Wolałbym chyba już od razu sobie kupić klucz i zobaczyć, co jest w środku. Jest to średnio opłacalna sprawa, ale nie no, trzy monetki i dwie bomby. Worth it. Zdecydowanie worth it. E, wysadzamy tutaj, może więcej monet wyleci. Nie wyleciało niestety, lecimy dalej, bombkę sobie zostawimy, może jeszcze na coś się przyda. No i co? I lecimy do tyłu od razu. Ta, tą betanką to już jesteśmy porobieni, ale dalej chciałbym jakiegoś Sacred Hearta dostać. <laughs> Też jak myślę o Sacred Hearcie, to od razu myślę też coś, uuu, bardzo fajne, jakbyśmy jeszcze mieli grać na diabełku, czyli o życie nie mamy się co martwić w zasadzie. E, tu też jest bardzo fajny trinket pod speeda. Mm, co jeszcze? To mogę sobie wysadzić, czyli bardzo dobrze, że bombę sobie zachowałem, czy ją po prostu zdobyłem, ale jeszcze, żeby było bardziej opłacalnie, weźmy tutaj, wysadźmy skrzynkę z trupkami. No i dużo kaski wyleciało, o to chodziło. E, czy ja mam wystarczająco tear delayów, żeby jeszcze tutaj dostać z tego tearsy? Spróbowałbym wziąć. Nie, to było marnotrawstwo, ale z drugiej strony dostałem przynajmniej mm, Soul Hearty, tylko tak mówiłem, my już mamy na tym etapie bateryjkę, więc te Soul Hearty e, odgrywają mniejszą rolę, bo i tak za damage będziemy sobie ładowali nasze duszki. I to jest super item, naprawdę jest prześwietny w tym momencie, bo ma niewiele kosztuje, będzie częściej duszki nam respić, jeszcze jakieś pajęcze duszki, znając życie. E, no a będziemy sobie cztery i pół volta spamowali, więc super się złożyło, bardzo się cieszę, lecimy od razu tutaj. Zapominam, że muszę przed użyciem guziczka, e, zrespić, e, pajączki, chociaż teraz mam cztery i pół volta, to też jeszcze inaczej z tym latańsko. No i respimy pajączki, ale będziemy tym spamować. Jeszcze przydałoby się, wiecie, Hive Minda zdobyć, jeszcze jakiegoś B F F-a i wtedy byśmy klepali. No wszystko przed nami generalnie. Wszystko przed nami jeszcze.
Ale cieszę się, że chociaż mamy jakiś item aktywny, który niewiele musi się ładować, żeby, wiecie, stworzył nam duszka i jeszcze pająki. Bo co jak co, ale ten item z pająkami jest naprawdę mocny w tym od Repentance. Wcześniej tam jakoś mało tych pajączków w Afterbirthie Plus respił, a teraz to ciągle dużo. cztery do sześciu było napisane. Ojeju, no co wy tam robicie, no idźcie se. Zgrywusy jedne. No, um szybko załatwiamy. Kupsztale jeszcze atakują. Yy. <laughs> E, jeszcze chciałem powiedzieć taką rzecz, że mam nadzieję, że jeśli nie jesteście targetem ostatnich moich filmów, to mam nadzieję, że mimo wszystko zostaniecie na kanale i też, tak jak mówiłem, nie zamierzam rezygnować z niektórych rzeczy, które robiłem. E, no i to też taka informacja do was, uspokajająca, ale mam nadzieję mimo wszystko, że też się przekonacie do wszystkiego, co tworzę, chociaż raczej na to jest mała szansa. <laughs> Zdaję sobie sprawę, że na moim kanale ludzie są bardzo, bardzo podzieleni, że jeden woli to, drugi woli tamto. E, ostatnio mi się trochę przykro zrobiło, bo ktoś próbował mnie tak w komentarzach do jakiejś takiej szufladki włożyć na zasadzie e, takiej, że napisał komentarz: Mangetsu, twój kanał jest o Terrarii, nie o Minecrafcie. Czy, czy jeszcze e, inaczej to napisał, jeszcze tak gorzej, że to miało taki zły wydźwięk na zasadzie pamiętaj o tym, że to kanał o Terrarii, a nie o Minecrafcie, jakoś tak. I to brzmiało tak mega pretensjonalnie, jakby ktoś ci mówił, co masz robić po prostu. <laughs> Masakra. No ale ja wiem, że niektórzy mogą nie mieć aż takich myśli, powiedzmy, czy, czy mogą po prostu nie mieć aż takiego wyczucia i może nie chcą, żeby niektóre rzeczy aż tak były odebrane. Ja to tak mega źle od- odebrałem w tamtym momencie. Jakby ktoś dosłownie mówił, do czego ja się nadaję, albo co mogę robić, a co nie. Nie wiem, tak głupio, jak ktoś ogranicza twórcę. Ale to jest moje zdanie na ten temat. Dobra, Lodestone wszedł. I nasza bubka się zatrzymuje. Serducho, it lives. Ale mamy tych duchów. <laughs> Wszystko nam tankują. Normalnie teraz w tych czasach to jest niezwykle ważne tankowanie. O, mamy podróbę Sacred Hearta. Weźmy ją sobie. Podróba Sacred Hearta. Serafima mam też. Coś mi tam zwiększyło, bo mm, podróba Sacred Hearta oczywiście też mnożnik ma na damage, więc jest to jakaś, jakieś pomocne, powiedzmy. Dobra, chyba już tych serduchów nie będę tu brał, w ogóle tych itemków nie będę zbierał. Lecimy chyba na następne piętro, ale mi się ryj przekrzywił. <laughs> To było za Bethany, nie mam pojęcia. I też szkoda trochę, że nie mam e, Gridiera, bo to jest grid. W sumie nad tym nie pomyślałem, więc trochę będzie się mało działo w tych odcinkach, w tym odcinku przynajmniej. Mm, I postarajmy się też jak największą ilość kasy donieść na automat, żeby wpłacić. Wiecie, przyda się to bardzo, <laughs> zwłaszcza jak chcemy mieć tryb z Ultra Gridierem i tam jeszcze parę innych rzeczy, jak na przykład Keper, taka fajna postać, polecam. Mm, data miner. <laughs> Mogę wziąć tylko po to, żeby sobie odblokować, ale chyba bym nie używał, bo bałbym się, że mi spieprzy te statystyki, ja mam bardzo fajne już. Co tam jest w środku? Skrzynka i skrzynka i słabe rzeczy. Nie polecam, nikomu nie polecam, ale uleczę się tak czy siak. A tutaj jest, co to jest? Piscys. A ty piscys, wszyscy piszczą i nawet tearsy dostałem dodatkowe. Bardzo fajnie, sześć tearsów mam. Uuu, jak się w ogóle wszystko kręci wokół mnie. Kręci, kręć się, kręć wrzeciono, widź się tobie widź. Ostatnio sobie też grałem e, z bratem i z dziewczyną w karciankę z Isaaca i, i jakoś tak, nie wiem, nie, nie mieliśmy aż takiego nastroju czy parcia na to, żeby e, grać dużo i jakoś nie czuliśmy się w to zaangażowani. I trochę szkoda, bo polubiłem tę karciankę i w wakacje bardzo dużo grałem, zresztą chwaliłem też się wam na ten temat. A teraz tak jakoś nie miałem ochoty, może to wina tego jesiennego klimatu za oknem i w ogóle. E, no i jestem, mam nadzieję przynajmniej, że mi ochota na karciankę z Isaaca wróci, bo e, zamówiłem sobie nawet tę drugą edycję, czy jak to się tam nazywa? E, tak, drugą edycję, no z dodatkami jeszcze, tylko ona dopiero przyjdzie jakoś w czerwcu chyba następnego roku, więc jeszcze dużo czasu do tego w sumie. Też zastanawiałem się, czy, czy zamawiać to, bo um, bałem się, że, że mi się znudzi szybko i już nawet jak wyjdą jakieś tam nowe karty czy coś, to, to nie będzie mi się chciało grać, ale zobaczymy. <laughs> Ja myślę, że takie rzeczy tak czy siak warto mieć. Nawet jeśli nie po to, żeby grać, to po to, żeby być Januszem i się naprzykrzać ludziom i, i sprzedawać za dwa tysiące złotych na Allegro. <laughs> Tak jest właśnie. Być Januszem biznesu. Tak z tym Isaaciem na Switcha, który teraz chodzi po trzysta złotych do sześciu, nawet dziewięciu stów na Allegro. Janusze, pozdrawiam was. Dobra. Zabity bosik. Kto jeszcze mi się tutaj naprzykrzy? Dark One, to jest mroczny jeden. <laughs> Rogue, Rogue One prawie, jak ze Star Warsów. Dobra, rozwalamy gościa. Hmm. I też y, dajcie mi znać, co sądzicie o tym, że robię tutaj jakieś odcinki w momencie, kiedy na tym nie świecie, tylko na tym save'ie nie ma zbyt dużo rzeczy odblokowanych, nie? Może się nawet ten save taki trochę pusty wydawać i że nie będzie jakichś ciekawych zwrotów akcji. Znaczy, no widzicie, że i tak jest, yy, przynajmniej moim zdaniem, ciekawie w tym podejściu, ale też się o to trochę bałem. Yy, no i pytanie do was, czy chcielibyście, żebym raczej coś tam postarał się najpierw yy, poza nagraniem wymaksować na tym save'ie i dopiero potem robić z tego save'a odcinki, a do tego czasu na przykład na pierwszym czy drugim coś kombinować, czy na luzie z wami tutaj progresować, bo no tak widzicie, że po tym odcinku odblokujemy sobie tylko zwykłego grida na, na kartce i to tyle, nie? Na tej postaci. Uuu, jest Sacred Heart, wreszcie zdarzył się on! Nawet mogę tutaj sobie stanąć. Tu, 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 ru, tu.
Będzie, tak to Ryfek mówi, że do screena na miniaturkę. We wszystkich smakach. <laughs> Od każdej strony. No to bierzemy Sacred Hearta. Kolejny mnożnik na obrażenia. No i super sprawa. I jeszcze oczywiście kaskę będziemy starali się wyciągnąć jak najwięcej tej kaski na Greediera. Też nie możemy obrywać, jeśli chcemy tam wpłacić dużo do automatu. No i jest jak generalnie e, jest. To lecimy. Ktoś może pytać, czy biłem hasza na tym save'ie, albo co, co w ogóle biłem na tym save'ie. No jakieś tam, wiecie, szatany były bite, Isaaci. O, serducho. E, hasza już mogę chyba bić, bo nawet hasza się dało bić zanim e, odblokowaliśmy, wiecie, przejście na katedrę i Sheol. <laughs> Tak mi się wydaje w ogóle, to jest taka ironia. Nawet Delirium chyba da się jakoś zabić przed tym, <laughs> żeby było śmieszniej. Zobaczmy, co diabełek ma do zaoferowania. Chyba że później do niego wrócimy, bo nie wiem, jak będzie z życiem. A nawet jeśli nie z życiem, to nie chcę mieć większych szans na Devil Room. To by była lipa. Jest Mother, jeszcze przemiana w matkę. Shot speed down. W sumie okej, niech sobie będzie shot speed down. Dużo nam tam zabrało, ale nieważne. Weźmy te serducha jeszcze i lecimy się klepać. Od razu klepa. No z takimi itemami to już wiecie, mogą nam naskoczyć dosłownie, no. <laughs> Nowy save, nowa, nowy ja. Jeśli chodzi o jakieś takie moje rzeczy odnośnie, czy, czy jeśli chodzi o mojego skilla po prostu, na tym save'ie jakoś tak zauważyłem po samym sobie, że nie tryharduję jak na drugim save'ie, bo drugi save dla mnie był, e, może inaczej, pierwszy save był dla mnie na takiej zasadzie, że ja się uczyłem grać nawet jeszcze za czasów Afterbirtha e, Plus i w ogóle, e, no i tam wiecie, że mnóstwo razy ginąłem, czasem też specjalnie, żeby coś osiągnąć. Dajmy na to, jak był odcinek z Dead Goda, to e, Tainted Edenem ginąłem, żeby mieć jakieś tam itemki, żeby sobie odblokowywać z listy. No i nie zwracałem uwagi na mój bilans tam śmierci do zabójstw matki, czy jakieś inne rzeczy, winstreaki, nie, nie, nie streaki i to wszystko. E, drugi save już był z mojej strony inny, tam wleciał od początku tryhard, żeby mieć jak najlepszy winstreak, e, jak najszybciej wszystko odblokować. A ten trzeci save to jest taki już, takie, takie już odpuszczenie trochę i, mm, i dla mnie, no gram sobie po prostu na luzie, nie? Jakoś tak nie mam parcia niesamowicie jak dużego na to, żeby nie musiałem zbierać. Weźmy sobie to. Bardzo dużo przynajmniej nam damage'a powinno dojść, no i super. I chyba życia nie będę oddawał, chociaż czy nie ma za diabełki jakiegoś... O, chyba nie ma. No nieważne, nie będę oddawał tego, kaskę chcę doprowadzić szczęśliwie do grida. Mm, to by było chyba tyle z mojej strony, no to lecimy. I co ja chciałem powiedzieć? Raczej na tym trzecim save'ie już grałem dla luzu, nawet coś tam ginąłem i, i nie parłem tak niesamowicie jak przed siebie, jeśli chodzi o jakieś winstreaki i to wszystko, ale padł w trzy sekundy. Wiecie co mi, czego mi jest szkoda? Tego, że jak wezmę teraz tę kaskę, to, to nic nie dostanę z tego, no. <laughs> Brakuje jakichś głębszych kieszeni czy czegoś. Mogłem już wydać kaskę na poprzednim piętrze, no. Co tu dużo mówić. No to lecimy z tym koksem. Jak najwięcej pająków, jak najwięcej duszków.
Bijemy Grida, to jest naprawdę walka stulecia. <laughs> Grid nie będzie mógł nic zrobić, nawet mogę jakoś go obtoczyć tutaj. Bo i tak sporo mam duszków, to mogę nimi zadawać obrażenia i tworzyć nowe duszki. No właśnie, no właśnie. Jakoś tutaj jeszcze taktycznie do tego podejdziemy, żeby było szybciej. Pyk, pyk, pyk. Tam jeszcze pieniądze widzę, <gasps> żeby on do tego nie podszedł. Nie, no pójdzie po to, no nie. <laughs> Liczyłem na to, że uda mi się, wiecie, jeszcze to przetrzymać yy, i wpłacić do automatu. To było fajne, ale niestety nie można mieć wszystkiego. Gdzie, uuu, jeszcze, jeszcze mi ten Lodestone przyciąga do niego te pieniądze. Ej, Lodestone na Grida nie jest aż taki super świetny, jak coś takiego się dzieje. No, tu trochę zawód. Dobra, mogę się wyspamować. <laughs> W sumie nic nie tworzę nawet. Nie, nie tworzę tych, tych pajączków, nie wiem, czy widzicie. Nie ma pajączków, jak wyspamowałem się. Nie stworzyłem nowych, za dużo duszków chyba zrobiłem. <laughs> Takie są efekty. Dobra, zabijamy, co? No, nie ma co wariować. I co? I generalnie co odblokowałem? Soul Locket, bardzo fajny item, daje statystyki za Soul Hearty. No i co? dziewięćdziesiąt siedem monet. Ciekawe, czy zatrzyma się automat, bo mam zero procent na zacięcie się, ale... E, Kane, o, Paperclip do Kane'a trafił. I co tam jeszcze trafi? No już jest jeden procent. Uuu, jest wreszcie Grid Mode lepszy. <laughs> No to w sumie mogłem nagrać odcinek, jak już bym wpłacił te monety. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało, mimo że tej drugiej formy e, Grida nie było i go zmasakrowałem dosłownie. Lemon Party mogę mu zrobić, nasikać pod nogi i co? I mam nadzieję, że odcinek wam się oglądało przyjemnie, więc ja byłem Mangetsuu. Jeśli chcecie więcej odcinków z Isaaca, to dajcie znać, da się zrobić jakoś nawet dwa dziennie, może dam radę. E, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, do usłyszenia i pa pa! O, jeszcze Super Special Rocks. Fajnie.